Siemano, z tej strony TerroR i witam was po krótkim cięciu. Myślę, że już tych lagów nie będę miał, bo ktoś mi FPS-a kradł i było niefajnie. Więc co, kontynuujemy naszą rozgrywkę. I gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu. I mam nową broń. O kurwa, co jest? Co? Ła, coś do mnie strzela, no zajebiście. Czy to byłeś ty? Nie wiem. Jesteś podejrzany strasznie.
Ah, the good old shotgun.
Stara dobra strzelba, no tak. Ja nie wiem dlaczego, jakby mi znowu spadało, jakbym miał znowu spadki FPS-ów, to nie wiem dlaczego, po prostu. Dobra, zabity. Coś jeszcze? No to wszyscy, dobra, sprawdźmy, czy amunicję on miał w ogóle. No bo do strzelby, świetnie. What the fuck, co to jest? A są to te pajączki, dobra. Jak zawsze świetna muzyka, wszystko fajnie jest. Tu jest dziura, trzeba uważać, fajnie zombie sobie wyszedł z tego. Dobra, bierzemy apteczkę. Czy shotgun nie ma lasera? Chyba nie ma, szkoda. Ale i tak się będzie łatwo celowało, tak myślę. Więc... No i widzi, i znowu spadki FPS-ów. Nie, nie za fajnie, nie za fajnie. Tak się da użyć, coś tutaj, nic. Okej, mam tu jakiś panel sterowania, więc... Tak, dobra, ten panel musi sterować mostkiem. No i steruje. Dobra. Myślę, że wam się ta Wow, wow, what the fuck? Chodź, chodź, chodź. Myślę, że wam ta seria się podoba. Bo moim zdaniem jest... Może po tej serii będę nagrywał też Dino Crisis. Więc... What the hell. No te potworki. Więc myślę, że zapowiada się fajnie. Dino Crisis, pamiętam, że to była moja gierka z... Żyje, to coś żyje. To była moja gierka z dzieciństwa. Pamiętam, jak jeszcze grałem na PlayStation 1. Wow, odleciał. I wybuchnie. Cześć. O, jaki pech. Pamiętam, że to była moja gra z dzieciństwa. Może też Abe'a nagram. Też może kojarzyć. Fajnie, o. Lepiej mi to celowanie idzie... O, fuck, znowu ty. Lepiej mi to celowanie idzie bez tego lasera niż z laserem. Dobra, i ten... Dobra, to ciało zniknęło. Mało amunicji strasznie do shotguna. Dobra, będziemy oszczędzać. Myślę, że tu nikt nie wyjdzie. Ach, ta muzyka. Dobra, co my tu mamy?
Looks like this will do the job.
Koło do drzwi dobra, mamy koło i będziemy mogli Tam wszystko. Dobra.
This door is locked by an electrical system. It's unlocked.
Chyba były otwarte, świetnie. Dobra, to wchodzimy. Właśnie jak zauważyłem, to <clears throat> na pasku ładowania, jak przechodzę z pomieszczenia do pomieszczenia, to nie widzicie loadingu. Niestety, nie wiem czemu.
Damn thing's locked from the other side.
Cholera, zamknięte z drugiej strony, o! Nasz bohater strasznie się bulwersuje, jak są drzwi zamknięte. Pokład rufowy, spoko. Dobra, to wchodzimy i byliśmy chyba tutaj. Chyba. Wejdźmy tutaj. Nie, chyba, albo? Nie wiem. Pomieszczenia są wszystkie takie same prawie, dobra. I to wchodzimy tutaj. I będziemy na dworze. Okej, wyszliśmy z drugiej strony. Czyli ogółem to chyba tędy wchodziliśmy. Lub drugą stroną. Już nie pamiętam. Miałem dosyć długą przerwę od tej gry, kilka dni, więc nie miałem czasu kiedy nagrać dla was tego materiału, ale teraz znalazłem chwilę, więc nagram coś. Jeszcze mam chęć grania w tą grę, więc myślę, że to ułatwi sprawę. Dobra, schodzimy na dół. Aha, tutaj byliśmy, tu właśnie wchodziliśmy. Szczerze. Dobra, nie wiem, do czego to służy, ale to rozwalimy. I teraz musimy wrócić bodajże tutaj. Tak. Jak dobrze pamiętam, to... Dobra, nie pamiętam. Gdzieś tu były drzwi. I trzeba było zejść na dół. I tam były trupy, jak dobrze pamiętam, były powieszone trupy. Tam były zamknięte drzwi, potrzebowaliśmy właśnie to koło, więc udamy się do tamtego miejsca. O właśnie, to było to. Świetnie. I teraz tylko, żeby nie spanikować, żeby to nie wstało, bo jak one wstaną... Oj, sorki. Okej, jestem z powrotem, sorry za cięcie, ale ktoś do mnie zadzwonił. Tak. Już 5 albo 6 minut nagrywania, już ktoś do mnie dzwoni i znowu coś się zrypało z grafiką. Ta, przez to chyba, że znowu zminimalizowałem gierkę. Dobra, myślę, że to zniknie po paru przejściach, what the fuck. No, woda fajnie wygląda. Uuu, nie fajnie.
Czy ja mogę normalnie O fuck, zombie. Odejdź ode mnie. Dobra, dobra, ten tam... U, dobra. I teraz chyba można przejść spokojnie. <gasps> Nie, gdzie ty idziesz, ty głupolu? Wyłaź z wody, wyłaź, wyłaź, dobra, wyszedł z wody, nice. Dobrze idzie, dobrze. Jezus Maria. Jak ta gra straszy. Dobra, dostał heada. Idziemy do tej kabiny. A najpierw idziemy do zbrojowni. Po amunicję przyda się. Na pewno się przyda. Dobra, ty masz pistolet. Którego się nie da oczywiście podnieść, świetnie. Dobra, pełna amunicja. O, i grafika wróciła do starych, dobrych czasów, klimatu. Do starego klimatu, dobra. To po prostu, dobra. Idziemy teraz po tą Annę. Ona tu gdzieś chyba tutaj właśnie w tej kabinie była. W tej chyba, dokładnie.
It's unlocked.
Dobra, wchodzimy pod Annę. Czy chcę zapisać? Oczywiście, że chcę i zapiszemy na pierwszy slot. Tak, ok, zapis udany. Wchodzimy do niej.
Anna?
Who are you? What are you doing here?
My name is Tom Hansen. I'm a friend.
Why should I believe you?
Because I'm here and you're not dead.
Ha, funny. Where is Dimitri?
Yusupov's dead.
Good. The bastard deserved it.
So can you tell me what the hell is going on here? He said you had some answers.
He lied. I don't have answers.
Then who does?
Papa does. We can radio him. He will know what to do.
Tak, szybka babka wytłumaczyła mu i musimy pewnie za nią iść.
I think you and I are linked, Hansen. We will both make it through this, or neither of us will.
I vote for both.
I don't think you have a choice.
Nie mam wyboru, serio. Dobra, mam pełną amunicję, życie, o, apteczka jest. I serio, znowu musimy się wbawić w niańkę. Nienawidzę w grach. Dobra. Misja, towarzysz Annie do pokoju radiowego. Okej, muszę ją chronić, to sprawa życia i śmierci, o! <clears throat> Dziennik Jasuba, o matko boska. Ta. A to są jakieś kody. Kod do drzwi, pokład rufowy. A to chyba automatycznie nam, nawet nie musimy znać tych kodów, to nam się od razu otwiera. Ja sobie to poczytam poza sesją, bo szkoda tutaj marnować materiał. Dobra, no to co, teraz idziemy do tej kabiny radiowej, więc teraz już wiem przynajmniej, którędy iść. Tak myślę.
Hansen, I've got an ID on the girl. She's Victor Kamsky's daughter. It is vital that you keep her alive.
Yes, I'm So?
I'm telling you that she's valuable. Guard her with your life.
Jest cenna, okej.
I'll keep her alive.
You'd better. If she dies, it's all over.
No, jeśli umrze, wszystko skończone. Dobra, to idziemy do tej kabiny radiowej. Ja pier... <laughs> Dobra, jeden zginął. Matko Boska, ta gra... No chodź, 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 chodź! No chodź, szybciej! Ja pierdzielę, o matko, co tu się... Nie! Ale skurczybyki. Serio, ona wody się boi, czy co? Dobra. Myślę, że jak będziemy przechodzić przez drzwi, to ona będzie za nami, tak? Ej, ty tam nie biegnij. O matko. Kurde, wszystko przez nią. Biegnie, biegnie przed siebie niepotrzebnie. Zobaczymy, może amunicja ma. Nic przydatnego. Na pewno coś tam miał. Dobra, to idziemy. Teraz będziemy w tym jest ok, to też idziemy tędy. Idziesz, Anno? Czy nie? Chyba idzie. Idzie? Idzie, idzie. Dobra, i tu jest mostek. No, wchodź. Czy chcę zapisać? Oczywiście, że chcę. Zapiszemy na... A na drugi niech będzie. Zapis udany, ok.
Here's the radio room.
Good. We can call the drilling platform my father works on.
Nie jestem pewien.
Star of Sakhalin, can you hear me?
No dobra, powiem po scence.
Is that you?
Pavel, what's happening? Where is my father?
I'm sorry. He is missing. And this place. Don't come back, Anna. It's too dangerous.
Hush, I am coming back and I'm bringing help.
Then I will try to hold out until you return. До свидания.
We can't turn the ship. The autopilot is locked.
Then unlock it!
Good idea. I'll go find Lubensky. You stay here. Lock the doors. And here, put this on.
What is it?
It's a radio. It will let us keep in touch. Just wipe it off first.
<laughs> Tylko najpierw to wytrzyj. <coughs> Dobra, co ja chciałem powiedzieć, że...
Okay, Hansen, here's the plan.
Wow.
You find the codes you need to unlock the autopilot. Point that thing at the oil rig Anna's talking about and get her father out of there.
If we turn this thing broadside to the storm, the waves are gonna swamp us!
Then turn it fast. You're a Coast Guard and her dad needs a rescue. Go rescue him.
No okej, dobra. Mamy wyłączyć autopilota i chciałem powiedzieć, ciekawe, czy akcja się będzie tylko działa na statku, czy gdzieś indziej jeszcze. Znajdź kod odblokowania autopilota, super. Kapitan Lubelski zamknął się w chłodni, muszę go znaleźć. Dzięki kodowi od Anny będę mógł otworzyć drugie drzwi na pokładzie rufowym. Rufowym albo ruftowym, już nie wiem. Dobra, mamy buty w krwi. Chyba teraz będziemy mogli iść do tej kajuty kapitana. Więc...
No a ty skurwielu. Taką tubę dostał z shotguna i wstał szybciej, niż by dostał z karabinu. To jest dziwne. Dobra, chłodnie, chłodnie, chłodnie. Co za drzwi, nie piszę, super. Nie, dobra, kwatera załogi, super. Co to jest? Mamy mapę w ogóle w tej grze. <laughs> Misja, obiekty. Dokumenty, nie, chyba nie ma mapy, to jest trochę dziwne. Dobra, chyba możemy już tutaj wejść. A zamknięte, damn it! Teraz chyba możemy iść do tych drugich drzwi. Na pewno tu nie ma? Nie ma, musiałbym wyjść z gry, a to nie będę na wizji tego robił. Na pewno tu mapa jest. Chyba że się mylę i ta gra jest inna i nie ma tutaj mapy. To by było dość dziwne. Dobra, pochodzimy z kałachem, mamy do niego dużo amunicji. I teraz się wrócimy po prostu. Szczerze wracamy się stamtąd, skąd przyszliśmy. O Jezus Maria. Super zaskoczenie, tak nie fajnie. No wstanie i tak i tak, dobra, wstawaj buraku. Demiu. Nie widzę, no dziwna kamera strasznie. Dobra, głowa rozwalona. O matko, tyle amunicji na jednego zombiaka. Znowu nic, no, straszne. <clears throat> Dobra, tutaj wysadzone.